Kochani, patrząc na piękny kolor tej wody, zapewne myślicie, że jesteśmy na Lazurowym Wybrzeżu. Nic bardziej mylnego. Znajdujemy się w mojej rodzimej Łodzi, tuż obok fabryki Gajera, zwanej Białą Fabryką. Właśnie idziemy tutaj z szefem na spacer, ponieważ szef stwierdził, że bardzo chciałby odwiedzić, zresztą po raz kolejny, nie, bynajmniej nie pierwszy, łódzką archikatedrę. Dlatego też właśnie przed chwilą my byliśmy na krótkim spacerze na moim ukochanym rynku, czyli na tak zwanym Górniaku, gdzie szef spożył... Szefie, co tam jadłeś?
Bułeczka.
Tak, kupił pyszną bułeczkę, co prawda jest już godzina mocno popołudniowa, a i oczywiście prawie oryginalnego Rolexa za całe dwadzieścia pięć złotych. Szef po prostu szaleje, szaleje, dlatego teraz idziemy właśnie w kierunku katedry. Szefie, skąd taki pomysł na taką destynację spaceru?
No, bo to najważniejsze miejsce
Najważniejsze miejsce, prawda?
dla naszego, dla naszej archidiecezji.
No nie, o, oczywiście. Tutaj idziemy zgrabnie, omijamy osoby. Tutaj jesteśmy przy pięknej ulicy Piotrkowskiej. No jest to oczywiście najsłynniejsza ulica w Łodzi, chyba nie muszę Państwu przedstawiać. Na, tutaj na horyzoncie widzimy już taki, można powiedzieć, symbol wielokulturowej Łodzi, ponieważ pierwsza wieża kościelna jest to kościół ewangelicko-augsburski pod wezwaniem świętego Mateusza. Bardzo, bardzo ważne miejsce. Natomiast dalej widać już właśnie naszą archikatedrę. Za chwilę miniemy tutaj Białą Fabrykę, która dziś oczywiście fabryką nie jest, aczkolwiek znajduje się tu między innymi Centralne Muzeum Włókiennictwa oraz, jak tutaj widzimy, te, siedziba zespołu pieśni i tańca Harnam. Tutaj muszę powiedzieć, że kiedyś pracowałam z pewną panią, która przez wiele lat tańczyła w tym zespole. Jest to zespół bardzo taki uznany, ludowy, reprezentujący właśnie folklor no, Polski środkowej, tak to nazwijmy. Dzisiaj jest oczywiście piękna pogoda. Widzimy, że tutaj dosyć dużo ludzi właśnie przebywa w tejże okolicy. Szefie, jak, jak szef znajduje?
O, przepięknie jest.
Przepięknie. Czy szef był kiedyś tutaj w środku? Nie, ja owszem, dawno, dawno temu, to było chyba w czasach podstawówki, owszem, byłam, znajdują się tutaj w tym muzeum różnego rodzaju maszyny włókiennicze, wszystko to, na co składała się właśnie kultura Łodzi włókienniczej. Chociaż nie, szefie, my tu razem byliśmy kiedyś nawet jak na salonie ciekawej książki, czyli takim dorocznym, dorocznych po prostu targach książki, które się odbywały. Jedna właśnie z edycji ładnych już parę lat temu właśnie miała miejsce tutaj. Tutaj, tutaj znowu spójrzmy na wieżę świętego Mate-, Kościoła Świętego Mateusza, bardzo wie, wie, ważne miejsce dla wielu łodzian. Co prawda w dzisiejszej Łodzi akurat ewangelików nie jest aż tak dużo, niemniej jednak ta społeczność jest taka dosyć, dosyć prężna. Tutaj, co ciekawe, do tego kościoła przyciągają, przybywają nie tylko może osoby tego wyznania, ale także tutaj odbywają się słynne takie koncerty muzyki organowej, dlatego też dla takich miejscowych melomanów jest to też bardzo ważne miejsce na mapie kulturalnej Łodzi. Muszę tutaj powiedzieć, że tutaj byłam kilkukrotnie na wycieczce na studiach. Bardzo, bardzo, cieka- bardzo ciekawy obiekt. Tutaj, co, tutaj te też, co ciekawe, no jednak jesteśmy w Łodzi, więc tutaj to przenikanie się różnych kultur było na porządku dziennym. Stąd też pamiętam, jak pastor opowiadał nam właśnie, prawda, no, no mówiąc krótko, o dziejach ewan, ewan, ewangelizmu, prawda? No i właśnie opowiadał, prawda, że jednym z jego podstaw jest to, że w kościele tym nie ma kultu świętych. Natomiast na ołtarzu w tym kościele właśnie widnieją wizerunki kilku świętych i właśnie pastor tak się strasznie zaśmiał, jak jeden z kolegów właśnie zapytał go, skąd w takim razie te wizerunki, skoro ich nie uznają. No i pastor bardzo się zaśmiał i odpowiedział, gdyż artysta, który malował te, ten, to, ten, to wnętrze właśnie kościoła, był z kolei osobą wyznania prawosławnego. Także taka tutaj już uroda Łodzi. Tutaj szef pokazuje, byśmy troszkę tutaj skończyli. Oczywiście ciąg dalszy nastąpi. Gdzie?